Witam Was, zapraszam do oglądania Taktyk by MaTiuS na mapie Mirage po mojej ulubionej stronie terrorystów. W filmie znajduje się 11 smoków na A, mid i B. Na 50 łapek w górę nagram materiał, jak bronić i odbijać bombsite'ów po stronie CT. Zapraszam do oglądania. Pierwszy smoke jest na CT. Podchodzimy do ścianki. Celowujemy się na końcówkę lewej strony celownika, na wystający kołek. I rzucamy smoka w skoku. Jak widzimy, nasz smoke wpadł idealnie, nie widać nic po stronie CT. Co najważniejsze, smoke zakrywa boksy, na których często ustawia się snajper. Drugi smoke jest na schody. Podchodzimy do tej ścianki i szukamy miejsca, gdzie nasze końcówki celownika się kończą. I go po prostu rzucamy. Smoke ten jest bardzo prosty i wpada tak, jak powinien. Zakrywa on miejsce, gdzie jesteśmy łatwym celem do wyciągnięcia. Ostatni smoke na bombsite A. Jest to smoke równie ważny jak pozostałe. Zasłania on dżunglę i konektor. Podchodzimy do tych desek i szukamy miejsca, gdzie się zablokowujemy. Robimy mały kroczek, wciskając delikatnie W. Tak jak jest ten dach, jak wysoko do anteny. I rzucamy smoka w skoku. Smoke wpada jak powinien. Dobra, trzeba też bić na mida. Zazwyczaj snajper po stronie CT jest szybciej w oknie, dlatego trzeba rzucić smoka do okna. Więc tak, podchodzimy do tego ala ostatniego okna, celując się na sam środek. Obracając się na balustradę, szukamy pustego zagłębienia z prawej strony, jeden z najwyższych elementów tych anten. Rzucamy smoka w biegu, jak najdalej idzie. Jak widzimy, snajper po stronie CT nie jest w stanie nic zrobić. Radzę wam dobrze poćwiczyć tego smoka, jest on bardzo przydatny. Następny smok na okno mida, którego też warto się nauczyć. Podchodzimy do okienka, celując się na sam środek i do tego wystającego elementu, tak żeby nasza prawa strona celownika była na tym budynku, i rzucamy smoka lewym przyciskiem myszy.
Jak widać, po drugiej stronie obszar jest niewidoczny. Teraz czas na smoke na shorta. Podchodzimy do samego końca tej ściany, celowując się do tego okna końcówką prawego celownika, do ciemnego miejsca. Góra celownika powinna być tak, jak widzicie. No i rzucamy smoka w skoku. Ostatni smoke jest na konektor. Podchodzimy do rogu, najeżdżając celownikiem na dywan i pośrodku tego ala drzewka i zjeżdżamy prawie na sam dół, do pomarańczowego elementu. Jak widzimy, nic nie widać z konektora. Spokojnie możemy wbić na shorta. Teraz czas na B. Smoke ten jest na Edward. Podchodzimy do samego boku tego słupa i do czarnego elementu na kablach do samej góry dachu. Nic nie widać z shorta i Edwarda. Przyszedł czas na bardzo ważny smoke na ławkę, Forest. Podchodzimy do belki i celowując się na delikatnie wystający element ściany, tak żeby dół był na sam dole. Rzucamy smoka. Jak widać, nic z tej pozycji nie widać i spokojnie możemy wbić na bombsite B, nawet na rundzie eco. Następny ważny smoke jest na bombsite. Podchodzimy do prawie samego środka tych krat i delikatnym ruchem od tego wystającego elementu i rzucamy tego smoka. Spokojnie możemy zaplantować bombę. Równie ważnym smokiem jest smoke zasłaniający snajpera z kuchni. Podchodzimy centralnie pod tę lampę i tak, żeby nasze końcówki celownika prawie dotykały prawej strony i dołu.
Jak widzimy, snajper nie jest w stanie nas zabić. Teraz przyszedł czas na dwa flesze z apartu. Ustawmy nasz celownik tak, żeby końcówka dotykała pękniętego elementu ściany. Jeden flash rzucamy w miejscu, a drugi w biegu. I spokojnie możemy atakować bombsite A. Następne dwa dosyć ważne flesze, zaślepiające raszujących, jak i kampiących CT. Pierwszy flash z rampy, patrząc na taki wystający element z bana, rzucamy flesza w biegu. Teraz drugi flash, podchodzimy do samego boku prawej strony i rzucamy dosyć nisko flesza w skoku. Flash ten nie musimy rzucić dokładnie. Kolejne dwa ważne flesze na bombsite B. Ustawiamy się tak, aby nie było widać trzeciego stopnia. Prawa strona celownika kończyła się na ciemnym elemencie ściany. Ostatni flash jest dosyć trudny i rzucamy go na wyczucie. Próbujcie tak jak ja. Jak widzimy, obydwa flesze zaślepiają idealnie bombsite i prawie z każdej miejscówki przeciwnik jest oślepiony. Dzięki za obejrzenie materiału do samego końca. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić i zasubskrybować kanał.